Cześć, dzisiaj kolejny challenge w siedzibie Festool, czyli konkurencję pomiędzy parą Rawikami, a mną i Alicją w Krainie Drewna. Na dzisiaj przyszykowałem trzy specjalne zadania właśnie z wykorzystaniem 18V elektronarzędzi od Festoola i jeżeli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądać i jak się potoczą dzisiejsze losy, to zachęcam Was do oglądania dalszej części tego materiału. Jak to w odcinkach z challenge'ami, mam dla Was znowu przyszykowane małe upominki od Festoola. Dokładnie dzisiaj jest to plecak, okularki, piłka do nogi oraz bardzo praktyczny i funkcyjny multitool. A co trzeba zrobić, żeby to zgarnąć? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wystarczy w komentarzu pod tym filmem napisać, ile dokładnie elektronarzędzi od Festoola będzie brało udział w dzisiejszym challenge'u. No i krótko napisać, czemu akurat do Ciebie powinno to wszystko trafić. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Gotowi na następny challenge, który dla Was przyszykowałem dzisiejszego dnia.
Gotowi.
Ogólnie będzie polegać na tym, że tradycyjnie gramy w papier, kamień, nożyce. Oczywiście z naszego teamu jestem ja delegowany, nie wiem jak ktoś u Was.
Okej.
I cała rzecz polega na tym, że osoba, która wygra w papier, kamień, nożyce, na początku wybiera końcówkę do odkurzacza, a osoba, która przegra w ramach delikatnej rekompensaty, wybiera odkurzacz akumulatorowy, w którym będzie sprzątać te pola, na które będziemy wysypywać takie pojemniki z...
Czułem.
Pyłem drzewnym powstałym podczas produkcji wczorajszych donic.
Czyli bardzo drogocenny pył.
Zero waste.
Dobra, tak to z Was gra?
Ja.
Dzisiaj Rafał spróbuję.
Dobra, na trzy.
Tylko wolniej, wolniej, wolniej.
To nie ma czasu na myślenie, to jest loteria. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ha, 3-0, pięknie.
On ma jakąś technologię na to.
Bierzemy tą końcówkę, czyli dla Was zostaje ta i możecie sobie wybrać odkurzacz.
Ciężki wybór.
No dobra, no to tak lecimy. Dobra, zostańcie już na tym polu. Odkurzacze sobie odsuńmy z pola.
Dobra.
Proszę. Czekaj, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej?
Tylko ten, odwrócić możesz w drugą stronę go.
Tu jest trochę mniej.
Dobra, dobra.
Aha, bo my wam sypiemy.
To im damy.
To tu jest trochę mniej.
A my wam.
Tam, gdzie mniej trzeba im dać.
Jak coś, no to można, żeby wyrównać.
Trzymajcie. Dobra, to w sumie musimy się zamienić polami, bo wy tutaj rozsypujecie.
Tak?
Dobra, ja zacznę czynić honory. Pięknie. Dobra, sypiemy.
Rozsypuj.
Dodawaj od razu.
Dawaj. Nie dużo w jednym miejscu.
Wcieraj dobrze.
Na boki, Rafał, na boki.
Fuguj tym, fuguj!
Na boki.
Pierwsi.
To też było na czas?
To na czas nie było.
Było, było. I wam nie powiedziałem, że druga osoba z drużyny może pomagać jakąś rękami, zgarniać bardziej nogą, stopą, ręką, głową.
Dobra.
Dobra.
No.
To co? Założymy sobie tylko końcówki, żeby równo wystartować.
Zobacz, zobacz, co tam siedzi.
Sprawdzam.
Taką końcówkę wybrał.
Sabotaż.
<laughs>
Dobra, to 3, 2, 1, start!
Ale, no, ale stop! No stop, jeszcze chwila, by.
Poczekaj.
<laughs> A odkurzacz może tu wjechać, czy nie?
No może, tylko wiesz, te pole musi być idealnie wysprzątane. 3, 2, 1, start!
Technika płetwowa!
Pamiętaj, Kamilu, tylko spokój nas uratuje.
Lecimy na dokładność. Lecimy na dokładność. Jesteście pewni, że skończyliście?
Oczywiście, że tak.
Tak.
No dobra, no. To gratuluję, macie 2 punkty. Ale przegraliście papier, kamień, nożyce. Więc w tym rywalizacji dzisiaj jest dla nas 1-0. <laughs> Dobra, gotowi na kolejny challenge?
Dajesz.
Ty też?
Tak.
Challenge będzie polegać na tym, że Wiktoria i Alicja zakładają egzoszkielet i te mniejsze sustainery trzymają na wyprostowanych dłoniach. A my w tym samym czasie z Rafałem bez egzoszkieletu bierzemy te większe sustainery i również trzymamy. I ta drużyna, która łącznie utrzyma dłużej właśnie na wyprostowanych dłoniach, wygrywa ten challenge. Gotowi?
Gotowi.
Dajemy.
No to zakładamy.
Pacific Rim. Tańczymy jak ten, jak Kamil.
Dobra, to zaczynamy. Podajemy naszym kobitkom i potem my bierzemy. Raz, dwa, trzy, start. Tylko spokój może nas uratować.
Tak, medytacja, śpiew ptaków.
Pilnujemy poziomu.
Mam nadzieję, że każdy się rozgrzał, żeby nie było kontuzji przed finałem finałów.
Dasz radę, Rafael, trzymaj.
Dajemy, dajemy.
Kurde, ja mam słabe barki, w sensie może nie są słabe, ale jak je nadwyrężam, to grozi kontuzją, ale czego się nie robi dla challenge'u.
Już wymówki się zaczynają.
Dobra, dobra, już widzieliśmy, jak chodzisz na rękach. Nie jest tak źle.
To było dawno temu, teraz przez filmy nie mam czasu trenować. Także, jeżeli chcecie, żeby było więcej takich materiałów, to zostawcie komentarz super challenge.
15 minut później.
Chyba ty.
Trzymaj.
Co, Wika, już?
Nie, nie.
Ona działa na śmiech.
Trzeba ciało skontrolować jak wy. O. <laughs>
Robi się ciasno.
Nie gadajcie tyle już.
Siła umysłu, hemoglobina, te sprawy.
Równy oddech, równy oddech.
Mogłem skrzydła nie umyć i stanąć koło Rafała, byłoby łatwiej.
O.
Ja cię uduszę!
To już było poniżej poziomu. Wika, puszczaj, puszczaj.
Oh my god!
Dobra.
Ja miałem dociążony. Do góry, do góry.
Dobra, super. Teraz Wiktorię trzeba porozśmieszać.
Musisz nas uratować. Do góry, trzymaj.
Pokazać ci coś śmiesznego? Ej, jak ty trzymasz? Jaki oszust, wyżej!
Co, w sumie barki były w poziomie. Ja mam tu poziomicę w oczach.
Ale tutaj co to jest? Co to za oszustwo? Koniec!
Do góry.
Dobra, możesz jeszcze raz podciągnąć i musisz tak otrzymać, to będziemy jeszcze liczyć ten czas.
Nie pociągnę.
Nie pociągniesz. No i dobra, super, <laughs> jest, wygraliśmy.
Nie ma szans.
To co, my idziemy się napić, a ty tak jeszcze sobie postój.
Cześć.
Pa!
Dobra, no to jest 1-1 w naszych challenge'ach, a właściwie 1-1 i 2-0 w tych dodatkowych, bo w pierwszej konkurencji wygraliśmy papier, kamień, nożyce i szybciej tutaj założyliśmy egzo.
Aha, to...
Czy ktoś może mi to zabrać?
Nie. <laughs> Zabieram.
Weź, bo pusto jest.
Dobra, przechodzimy dalej. Pora na trzeci, już ostatni challenge, który będzie polegać na tym, że tradycyjnie zagramy w papier, kamień, nożyce. Wygrana osoba będzie wybierać pomiędzy CXSM a TXSM. Teoretycznie mają takie same parametry, więc tutaj za bardzo dużej różnicy nie będzie. Pierwsze zadanie: musimy założyć impakta, wkręcić trzy wkręty ciesielskie o średnicy 10 na 200. Następnie zdejmujemy impakta, wkładamy futerko samozaciskowe, robimy trzy otwory na wylot od boku. Następnie zdejmujemy te futerko, zakładamy nakładkę kątową i trzy wkręty wkręcamy tutaj od boku. Kobiety będą oczywiście operować tymi sprzętami, my będziemy ich pomocą, możemy im pomagać tutaj zdejmować, nakładać końcówki, więc jesteście gotowi?
Doposażać.
Oczywiście.
To kogo wystawiacie do papier, kamień, nożyce?
No to teraz ja.
Znowu? Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Wygrała.
Przegrałem! Gratuluję, bo naprawdę to jest
Dziękuję bardzo.
Pierwszy raz w życiu.
rzadkość.
To ja wybieram CXS-a.
O, super.
Fantastyczny wybór.
Serio?
Dobra, sprawdźmy, czy
Tak?
Proszę, serio.
baterie są w pełni naładowane. Nasza jest, twoja jest.
Jest moc.
Tutaj wkrętarka. I na trzy zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Zakładaj mi na te.
No, bierz, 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 bierz wkrętarkę, szybko.
No, to dawaj, mam tu.
Gotowa.
Od góry, o ludzie. Na jedynce, nie?
Dajesz, dajesz.
Wow.
Dobra, następne.
Czekaj!
Mocno, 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 mocno. Dajesz, dajesz. Hopsa.
Czekaj!
Leci.
O!
F1.
Dobra.
Teraz wiercimy. Gdzie jest? O.
Na dwójkę.
Tak.
Leci. Docisk, docisk. Dobra, inne miejsce. To pierwsze. Ja ci trzymam, trzymaj wkrętarkę. Dobra, raz.
O nie, to będzie ten skręt.
U nas był sens. Dobra, dawaj.
A to ile?
I co, Rawiki?
Ach.
Rafał i Wiki?
Poczekaj.
Widzieliście takie triki? No tempo, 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 czas leci.
Kręcaj.
Jeszcze macie szansę zająć drugie miejsce, nie poddawajcie się.
Ty musisz mi obrócić.
Dobra. Si, gotowa.
Nie jest źle.
Jedziesz.
Czekaj, bo to jest...
Wiki, Wiki.
Co?
Chciałem chociaż, że linia przeważy. Po co ja je rysowałem?
To co? Jaki jest ostateczny wynik naszych dzisiejszych challenge'y?
Dostaliśmy utrudnienie przez Senka.
Przez Senka?
No.
Nie. A to ja mogę jeszcze powiedzieć, że Alicja tutaj też pod kątem wkręcała, bo tutaj pierwszy tak ja mówię, no nie, w śrubę walnie i szybko skontrowała.
Tak.
Tutaj też tak było blisko, więc dwa otwory też mocno ze skosa poszła.
Było ładnie.
Ja wam Senka tego nie za...
Gratuluję zwycięzcom. Dobrze wam szło.
Wam również i dziękuję za miłą zabawę. To by było na tyle w dzisiejszych challenge'ach. Jeżeli byście chcieli takich więcej, to napiszcie komentarz challenge z Festoolem, a przypnę wam serduszko. Cześć!